Siemanko, z tej strony mister Brush, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Spyro the Dragon. Dzisiaj powoli żegnamy się ze światem marzeń. Jeśli dobrze pamiętam nazwę tego świata, już ponieważ został nam już tylko na ten odcinek boss. O ile nic nie pokręciłem i dobrze pamiętam ilość etapów, które przeszliśmy, dlatego sobie teraz to sprawdzimy w przewodniku. Ale tak by wynikało, że jeden etap nam pozostał. No i w ostatnim etapie, który nam pozostał, mamy do wykonania misję, nasz do zdobycia punkt, czyli po prostu doskonale. Cokolwiek to oznacza. Tego nie sprawdziłem, także niestety, ale nie wiem. Ale przypuszczam, że to jest po prostu przejście etapu bez straty życia. Czy myślę dobrze, czy myślę źle? No niestety nie mam pojęcia. Oj, oj, co to za stwór okropny. I kolego raczej muszę tak. Ciebie, koleżanko, tak. Nie podoba mi się ten etap, nie wygląda zbyt sympatycznie. Hmm. Kolego, to mi nie uciekaj stąd. Dobra, ciebie nie chciałem w sumie atakować. Jeśli zaatakuję, to będę mógł podskoczyć tu do góry. By przejść tutaj. Czemu to się podniosło, też nie wiem. Ale dobra, na razie się cofnę, bo nie wiem, czy jak tam skoczę, będę mógł się znowu cofnąć. Także na razie chyba wszystko mamy zebrane. A przynajmniej mam taką nadzieję. Ojej. Prawie wyszło mi wskoczenie tutaj. Tym razem się uda.
Dobra, na razie idzie całkiem nieźle. Tu będzie trzeba mieć klucz, a tam dalej przypuszczam, że będzie... Tak, tam mamy chyba wroga. Ale już weź, weźmy tego smoka i mamy punkt zapisu.
Jakieś wskazówki przed bitwą?
Wskazówki. Hmm. Mądry smok powiedział mi kiedyś, mierz wysoko, ale uważaj na latające pudła.
E, że co?
To nie było pocieszające, ale okej. Ojej, to mi już niestety nie wyszło. A dobra. Sytuację opanowaliśmy. Jedyne co mam pozostawione to tamto miejsce, które było wcześniej widać. Ale dobrze, myślę, że się cofniemy do niego za chwilkę. Na razie spróbujmy podleć się. Czemu on mi spadł? <laughs> Nie, nie wierzę. Gorsze, że to wszystko bez zapisu, więc potwory, które były przede mną, są jeszcze niepokonane. Czy niepokonane? Miałem na myśli, że trzeba je powtórnie pokonać. O. W sumie to stąd mógłbym sobie przelecieć tam. Dobra, prawie spadłem. O, i tam jeszcze jest jeden smok do zdobycia. A, chyba już wiem, jak to działa. Musimy się cofnąć. Dobra. Najpierw skoczmy. Oj, Spyro, Spyro. Dobra, najpierw musimy chyba dorwać tego kolegę tutaj. Szybko przeskoczyć do góry. Nie. No myślałem, że jednak tak. Miałem wrażenie, że było widać tę platformę.
opuszczoną, ale chyba jednak nie. Znowu Spyro się zawiesił. Tego tu jeszcze nie było. I najgorsze jest to, że znowu muszę się cofnąć. Ła. Ale fart, dobra. No i, o, no i mamy kluczyk elegancko. Kluczyk był potrzebny nam we wcześniejszym miejscu, więc i tak się musimy cofnąć na ten moment. I jeszcze trzeba rozkminić, jak podnieść tamtą drugą platformę. Wydaje mi się chyba, że z pomocą tego koleżki stąd. Tak. No i elegancko. Udało nam się rozgryźć jedną zagadkę.
Dziękuję, że mnie uwolniłeś, Spyro. Trzymaj się.
No i pięknie wszystkie smoki już mamy uratowane. Ło. Jest niezłe zamieszanie. A ty, kolego, co robisz? Ty tutaj wysuwasz platformę. Okej. Oj, dobra, zabić tą porcję babeczek na tych platformach u góry nie będzie wcale takie łatwe z tego, co widzę. Ale myślę, że po paru próbach w końcu nam się uda. Jakby się udało na tej platformie wylądować. Dobra. Najwyżej zrobimy to po kolei pojedynczo. Tylko niestety zajmie nam to więcej czasu. Dobra, ląduj, ląduj, ląduj. Ła. Kamera też troszkę nie współpracuje najlepiej. Dobra.
Tylko wskoczę na górę, aby się upewnić, czy wszystkie diamenty są zebrane, ale żaden nie wylądował po żadnej z babeczek. Więc możemy iść dalej. Ale się cofnę profilaktycznie do punktu zapisu. Ja ciebie, kolego, tutaj dorwę. No. O nie, za szybko, dobra. Nie spojrzałem, gdzie muszę lecieć. Teraz już wszystko wiem. Nie będę tego <laughs> komentował. Nie, masakra. Dobra, raz. I do góry. Tylko czy ja tam dolecę? Było blisko. Ale niestety nie wybiłem się z maksymalnego punktu wyskoku. Pozostaje mi wykonać jeszcze jedną próbę. Dobra, Spyro, tu wyląduj grzecznie i szybko lecimy dalej. Leć, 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 leć. Nie doleciał. Szczerze, to mi się nie chce tu męczyć tak długo w tym miejscu. Eee, rety, mam nadzieję, że w ogóle dobrze robię. Jeszcze raz podejdźmy do zapisu, mając już iskra naładowanego na maksa. Nie, no muszę stąd tam dolecieć. Nie ma opcji, żeby tak nie było. Leć, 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 leć. Idealnie. A to już było słabe. Leć, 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 leć.
Niech te diamenty są tak blisko, a tak daleko. O, teraz chyba nam się uda. No i pięknie. No. Dobra. I chyba z tej strony na ten moment mamy już wszystko zebrane. Ej, no dobrze, lecimy. I jesteśmy z powrotem na naszej głównej platformie. Teraz, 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 gdzie? Teraz chyba musimy polecieć tutaj. Oj, to było słabe. Nawet bardzo słabe. Ale muszę tu przelecieć. Nie ma innej opcji. Czy ten etap stworzył jakiś psychol? Naprawdę nie widzę tego. Dobra, udało się. Że na chwilę można odetchnąć. I wydaje mi się, że póki co mamy wszystkie diamenty zebrane. A i właśnie jeszcze kluczyk mamy, także skrzynkę otworzymy. I dobrze, punkt zapisu przed nami. Ojoj, on prezentami rzuca. Taki wredny dziad z niego. Czego mówili, żeby uważać na prezenty. Dobra. Na razie jest ok. Prezent żaden nie leci. Dobra, dziad nas nie atakuje chwilowo. Tu widzę, że nie było nic do zebrania. Ej, tu może być nieco gorzej.
O, i punkt umiejętności zdobyty, bardzo ładnie. Tylko pytanie, czy też wszystkie diamenty będą zdobyte, a nie wygląda to, jakby tak miało być. No i mam pięćset na pięćset. Poziom ukończony w stu procentach i zdobyta umiejętność. I zdobyta umiejętność, dobra, doskonale, czyli chyba zostaje nam sam znośny gnork, a może jeszcze cały jeden jego świat. Szczerze powiedziawszy, nie mam zielonego pojęcia, co na nas jeszcze czeka. Wydaje mi się, że mamy chyba jeszcze tysiąc pięćset diamentów do zebrania, więc jest duże prawdopodobieństwo, że czeka na nas jeszcze jeden cały świat. Ja bym się chciał udać w tym momencie do punktu zapisu w tym świecie jeszcze. No i chyba ze cztery życia straciłem na poprzednim etapie. Nie wygląda zbyt kolorowo, ale to nic. Dobrze. No i mamy punkt zapisu. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, a tymczasem życzę wszystkim miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się ciepło, cześć!